Cześć, witajcie, tutaj Falcon, a to jest mój let's play z Medievala dwa Total War i kontynuujemy naszą przygodę. Także tak, z Wilna lecą posiłki e, w stronę Kijowa, powoli kierujemy też księcia Mirosława e, na Kijów.
Orders, my king. Orders, my lord.
E, no i widzę, że tutaj kapitan Zbigniew e, przybył po, pod Riazań, żeby teoretycznie nam pomagać.
Always a pleasure, dear ally.
Także poczekamy chwilę, zobaczymy na ich reakcję, czy oni tutaj nas zaatakują, czy nie. Jeśli tak, to bardzo mi miło, gdyż ponieważ e, będzie to pretekst do wojny.
Yes.
A chyba na to czekamy. E, to chyba idzie do Wilna, z tego co pamiętam, tak? No okej, to rozwiniemy tutaj trochę miasta. Em, tutaj jeszcze troszkę nam brakuje, całkiem sporo powiedziałbym, żeby rozwinąć Helsinki. Więc jeszcze muszę się wstrzymać. Niestety. Em, Tutaj może zainwestuję w jakieś targowisko, coś. Dyplomata. Dyplomaty na razie chyba nie potrzebuję. Um, wyżywienie. Powiedzcie mi w ogóle w komentarzach, czy wyżywienie wzrasta, znaczy wpływa jakoś pozytywnie na e, populację. W sensie, czy im więcej jedzenia, e, czy wtedy jest tym więcej ludzi w mieście, bo to mnie bardzo interesuje, ja wtedy będę wiedział, czy naprawdę mocno się jakoś tam opłaca inwestować w te farmy. Na razie zbuduję targowisko, bo jest to powiedzmy w miarę bezpieczne i podnosi dochody. A tymczasem, no mówię, byłoby mi miło, jakbyście tam napisali w komentarzach, bo serio nie mam pojęcia.
Orders, my king.
Dobra, Smoleńsk. Co tutaj się dzieje? Czemu? Czemu niby miałby mi komputer zarządzać Smoleńskiem? Moim najważniejszym miastem, jakby nie było w sumie. Dobra, co tutaj możemy rekrutować? W sumie możemy już dużo, więc nie wiem, czy jest sens tutaj jakoś rozmaicać um, te nasze budowle. E, Wchodzi mi o budowle militarne, które um, jakby rozwijają wojsko, tak? Ale może wezmę, zbuduję warsztat garbarski. Wydaje mi się, że to dzięki temu będę mógł jakoś zupgrade'ować moich żołnierzy.
Yes, lord.
A to mi się na pewno przyda, żeby byli no mocniejsi. Trzeba się powoli szykować na najazd Mongołów, który podobno niedługo ma nadejść i który mnie przeraża. <laughs> Troszkę. Bo na razie powiem wam, że wszyscy mówią, że to będzie takie straszne. Nie wiem. Pisałem z jakimś widzem chyba na... w LoLu? Gdzieś pisałem. I mówi, że też jego teraz atakują Mongołowie i... No i ogółem jest strasznie, że ma kłopoty. E, mówił też mój znajomy, że no to jest chyba pięć pełnych armii, coś takiego.
Więc generalnie może być ciężko. I zastanawiam się w związku z tym, czy tutaj nie zrobić zamku z tego. Na razie to jest gród. E, chyba bez sensu cofać tu do poziomu wioski. E, więc... No okej, zrobimy tutaj zamek. W sumie Moskwa będzie miastem. E, więc no chyba jest to w miarę sensowne, żeby tutaj zrobić zamek. Generalnie e, zobaczmy jeszcze jak z Wilnem.
I am sure God is with you, noble one, as are we.
To jest też gród. Więc... A, i on się teraz upgrade'uje w zamek, okej. Więc jak widzicie, robimy tutaj te takie marchie, powiedzmy, te dzielnice, regiony em, przygraniczne robimy jako takie właśnie marchie obronne. Coś takiego chyba funkcjonowało w średniowiecznej Francji, z tego co pamiętam.
My king.
Gdzieś funkcjonowało na pewno, że te boczne, przygraniczne marchie, czyli właśnie regiony, powiedzmy po polsku województwa, em, to właśnie one były takimi regionami obronnymi. O, no i popatrzcie. Um, kulturalnie się Polacy wycofują. Bardzo mi miło. Znaczy miło. Generalnie nie wiem, czy nie powinienem... No. A, bo muszę dolecieć tę listę i wtedy pewnie dopiero będę mógł... Tak, dokładnie, kliknąć to.
Orders, my lord.
Powiem wam, że z drugiej strony troszkę mi się to nie podoba jednak, że oni się wycofali. Bo tutaj mogłem ich łatwo, powiedzmy, stłamsić, tak? A tutaj będzie problem.
Yes.
Bo jeśli oni wpadną mi na te wojska, to się boję, że troszkę za mocno mnie osłabią.
My lord. Orders, my lord.
Ale okej, to są chyba jeszcze moje tereny.
Move out. Of course.
Więc na razie będę się tutaj swobodnie poruszał.
We move onward tomorrow. Orders, my king. Move out.
E, doślę mu posiłki.
Yes, lord.
Oni są gdzieś tutaj, więc na razie na spokojnie. Wiecie, nie chcę osłabiać tej tutaj armii, bo nie ma takiej potrzeby. Ja bym raczej osłabił jeszcze troszkę, znaczy osłabił, wykorzystał tą armię stąd, a ich tutaj zostawił na Kijów, żeby tam bez problemów przejąć to. Dobra, sojusz Turcy, Wenecja, Turcy. Ej, to w sumie daleko są Turcy od Wenecji, więc... Tak samo Cesarstwo Bizantyjskie, Mediolan. Chyba tam się tworzą jakieś, um, nie wiem, spory. Stworzyły się dwie takie ugrupowa- dwa ugrupowania takie sojusznicze, powiedzmy, między sobą walczą. Tak to przynajmniej widzę, bo Wenecja jest obok Mediolanu i Bizancjum też jest obok Turcji, także nie wiem, może jakoś takie połączenie zachód-wschód, coś takiego, taka trochę Unia Europejska, może chcą coś takiego zrobić. Mniejsza. E, Hiszpania, Portugalia, a to dziw, oni często wojują.
Do Danii. Okej, ja bardzo chętnie wyślę do nich jakieś wojska. Znaczy, generalnie myślałem, żeby zawrzeć e, jakieś stosunki dyplomatyczne poprzez e, wysłanie tam tej floty, ale jako że już jej nie mam, to chyba nie ma co. Kurde, ale głośno mi chodzi laptop, ja się boję, że to później strasznie będzie słychać na nagraniu. Tak jak ostatnio. Ja nie wiem, czy to jest od tego, że mam płytę włożoną do, do tego napędu, czy jak. Nie mam pojęcia, serio. No ale przy innych nagraniach nie mam takiego problemu. O, patrzcie. Agent znaleziony w Wilnie. E, a to jest ten agent. Polak?
Keeping an unblinking watch, noble ally.
Konrad Sprytny. Ha, ja jestem Konradem. Tak, Konrad Sprytny, to ja.
My lord.
Nie no, ogółem bardzo miło Polacy, że mnie szpiegujecie.
Forward. Making camp here, my king.
Um,
Orders, my lord.
znaczy miło w przenośni oczywiście. W sensie... W sensie niemiło. Generalnie, żeby sojusznik nas um, tutaj jakoś podglądał, to wydaje mi się to nie na miejscu, także um, na pewno się oberwie Polakom za to. Będzie jakaś kara. Dobra, dwa tysiące, już niedługo możemy rozwinąć to w miasto. Jakieś tam większe. Więc jeszcze trochę poczekamy. Tutaj też widzę, że w miarę, powiedzmy, że w miarę szybko to rośnie. Więc na razie Helsinki i Rygę zostawimy, żeby to się rozwijało. Tutaj buduje się to targowisko. Wojska kolejnego nie będę rekrutował, na razie zostawię to tym właśnie e, miastom takim jak Smoleńsk, Wilno i tak dalej. Tam będę doszkalał wojska. Dobra, tych tutaj doszkolimy. I co?
Your will shall be obeyed.
Kierujemy się...
Yes, lord.
Dobra, Iwan, zobaczmy, kim ty jesteś. Okej, to jest ten adoptowany gość.
I will make them fear you. Orders, my king.
Także chodź tutaj.
My king. Orders, my king. Yes. Orders, my king.
Dobra, zrobimy coś takiego. To wojsko tutaj zabierzemy. O, popatrzcie.
We shall honor the alliance.
Hmm, pytanie.
Bless you, my king.
No patrzcie, jeszcze tak chamsko wjeżdżają człowiekowi na sumienie, że papież, e, nie papież, tylko jakiś kapłan, ksiądz będzie się patrzył na przelew krwi. Ale sorry, my jesteśmy Ruscy, my jesteśmy prawosławni.
Yes.
Nas to nie rusza, mordować.
Hail there, noble ally.
E, więc generalnie, generalnie tutaj nie będę rozwijał tych łuczników. Buduje się tam strażnica. Chyba będzie tyle. Dosłałbym ewentualnie jakieś posiłki jeszcze tutaj.
A nie wiem, czy jest sens, bo wtedy boję się, że nie wiem, zrobią jakiś głupi manewr. manewr. Czyż nie, to też nie, jedną turę mi tego nie przejmą. Mniejsza, na razie niech zostanie tak jak jest, tam myślę, że sobie na luzie poradzą.
Yes.
Okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o tą turę. Muszę pamiętać o tej Danii. W ogóle tam mam gdzieś dyplomatę. O, patrzcie. Wycofali się. Ale to i tak już pójdę za ciosem i to wojsko poprowadzę jakoś dalej. Tutaj. No właśnie, Kijów się wzmacnia. Patrzcie, tutaj mamy już kamienny mur. Dla nas to jest jakaś... No nie wiem, odległa przyszłość chyba jak na razie.
How may I serve?
Tak mi się wydaje.
As you wish. On my way.
On my...
Continuing tomorrow, my king.
<laughs> Ten akcent jest świetny. On my way. Hiszpania, Anglia. Spoko. A Hiszpania w ogóle strasznie dużo sojuszów zawiera, jak na razie widzę. Nowy członek rodziny, Wasili. Um, kurde, Michał, ale ty płodzisz. Pełno tego.
Orders, my lord. We shall not relent, ever!
Nie wiem, czy to źle, czy dobrze. W sumie dobrze.
Move out!
Dobra.
My king. My king, are you certain? If there was a path here, it is gone, lord.
Nie, nie wiem, czy to jakoś wywoła od razu wojnę, więc jeszcze nie będę akceptował tego.
Of course.
Ale no już zmierzamy, zmierzamy serio do ataku.
Yes, lord. Men, march!
Od razu tutaj coś zrekrutujemy. Drwale. Um, drużyna. I drwale. Więcej piechoty. Patrzcie, jak fajnie nam się zwiększyły przychody.
Yes.
Podoba mi się to.
An order!
Powoli wychodzimy na prostą. Dobra, drogi piaszczyste tutaj. Fajnie też, że dużo e, nowych możliwości pojawiło się tutaj. Ej, w ogóle co jest? Mogę od razu w zamek to zmienić. I tutaj już będzie kamienny mur chyba. Chyba tak. Dobra, więc jednak nie taka odległa przyszłość, sorry. <laughs> Jednak pomyłka. Jednak nie jesteśmy tak zacofani, jak mi się wydaje. Dobra, i zobaczmy, czy teraz to jakoś wpływa na to, to co zbudowałem. Czy jakoś wpływa na pancerz rzeczywiście moich ludzi? Chyba nie. Znaczy, teoretycznie powinno. Jak to wygląda w praktyce, nie wiem. Mówię, w Medievala grałem jakoś niezbyt dużo. Dobra, tutaj też zbudujemy drogi piaszczyste. Ogółem zależy mi na tym, żeby trochę też tutaj e, jeszcze wyciągnąć więcej z tego dochodu.
Jakichś Kazachów, coś. Um, tutaj też powoli będę urząd werbunkowy tworzył. E, potrzebne mi, tro-, potrzebne mi trochę piechoty. Potrzebna mi jest e, w Wilnie. Okej. Kusznicy coś, ewentualnie będziemy to dalej rozsyłać. Mały kościół prawosławny. Dobra, jesteśmy bogaci, co mi tam zbuduje to? Może to jakoś też wpłynie pozytywnie. W sumie to jest to jak, jakoś tam logiczne, że jeśli em, są szczęśliwi ludzie w mieście, to w jakiś tam sposób em, wpływa to fajnie na,
Yes. I will make them fear you.
na populację. Tak powinno być. Bronisław Stawecki. Okej, może już zaatakujmy, co? A, jeszcze sprawdźmy tutaj, jak się...
Yes, Lord. Without question, my lord.
No wojska tutaj nie mają. Em, więc może bym nawet zaryzykował powoli wysyłanie wojsk em, do... Tak, zróbmy tak, więc na razie zbuduję urząd werbunkowy, dopiero później drogi. Em, I będziemy w ciągu tam powiedzmy trzech, czterech tur, może pięciu, bo tam wiadomo, musimy z Rygi też dostać posiłki. O, i powoli wyślemy też stąd. Kolejne zresztą.
My king. Orders, my king.
Bo tutaj już te idą.
Men, march! Making camp here.
Tam się za chwilę doszkolą kolejne wojska.
My lord.
Em, w Nowogrodzie.
My king.
Tutaj trochę więcej piechoty nam się przyda, bo w Wilnie akurat mamy pełno jednostek dystansowych.
Yes. My king.
E, także tak, powoli będą szli z Nowogrodu. Tutaj widzę, że trochę spadło. Zmniejszymy na duże podatki. Mówię, teraz na wiele możemy sobie pozwolić, bo te dochody bardzo fajnie nam wzrosły. No właśnie, patrzcie, ile mam wydatków na chwilę obecną. E, wojska praktycznie mi nie ubyło, bo tam, no nie powiem, straciłem chyba ze sto ludzi w Riazaniu, ale to i tak nie jest e, tyle ludzi, żeby no jakoś to bardzo wpłynęło na, na moje dochody.
An order!
Także okej. Okay. Tą bitwę jeszcze zostawiłem, bo ja ją sobie rozegram w przyszłym odcinku jako bitwę taką typową na mapie bitewnej.
Yes, Lord.
A za chwilę będę kończył odcinek, także,
My lord.
także już tam nie będziemy zaczynać. Okej, myślę, że skończę tą turę. Jeszcze w przyszłej zrobię parę ruchów. Jedynie wojskiem. Później będę musiał pamiętać, żeby w przyszłym odcinku zrobić tam jakieś takie ruchy budowlane, że tak nazwę.
No właśnie, ci Polacy nam strasznie tam uciekają. Dlatego nie wiem, czy nie, nie powinienem od razu zaatakować.
These woods provide a perfect ambush site, Lord.
Papier europejski. Wieść niesie, że w Europie powstała nowa forma komunikacji. Pisanie na sprasowanym papierze. To, co wcześniej było przedmiotem zbytku sprowadzanym z Bliskiego Wschodu, to chyba od nas, tak. A nawet z jeszcze bardziej odległych krajów, teraz w końcu trafiło do zachodniej Europy. Mały młyn zajmujący się prasowaniem papieru w płachty został założony w miejscowości Hativa, Xativa, whatever, leżącej na południe od Walencji. Chociaż um, postępująca rekonkwistata, rekonkwista pokazuje, że islam nie jest mile widziany na Półwyspie Iberyjskim, widać wyraźnie, że niektóre z jego wynalazków owszem są. Tak, to tak w sumie zawsze było, że generalnie mam takie wrażenie, że no... A mniejsza, się pogmatwam w tej myśli i jeszcze na koniec jakieś głupoty zacznę mówić, więc już niech będzie. Dla kogo to? Dla Iwana. Okej, ładnie walczysz. Miej sobie żonę, płodź synów. To jest ten koleś.
Your will shall be obeyed.
A teraz śledź Polaków.
We march.
Kurde, oni strasznie odbiegają. Ja ich nie dogonię.
Move out.
No to było trochę głupie w sumie, że...
We shall honor the alliance.
My king.
Orders, my king. Of course.
Dobra.
We go no further this day.
Haha, przekroczyliśmy polską granicę.
Yes.
A nawet...
Move out.
A nawet podejdę pod Wiln... pod Kijów. To jest jeszcze jakieś wojsko, widzę.
Always a pleasure, dear ally.
Bardzo małe. Ale ja tej też nie mam się czym pochwalić, szczerze mówiąc.
My king.
Dobra, wysyłamy posiłki.
Orders, my king. My king. My lord.
Niech idą sobie. No i dobra, tam resztę ruchów już dokończę w kolejnym odcinku. Nie chcę tego też za bardzo przedłużać. E, więc generalnie dzięki za uwagę. Bardzo e, fajnie, że udało mi się nagrać to dzisiaj i że wrzucę to w miarę terminowo. E, także no, dzięki za uwagę. Na razie cześć, pa, zapraszam na kolejne odcinki. Zagrajmy w Medieval dwa Total War. No i co, do zobaczenia. Cześć.